Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Chcesz coś z? I dzisiaj na tapecie mamy Eisen. Kraj niemiecko podobny, przynajmniej tak to przynajmniej można nazwać. I dzisiaj jest mój asystent. <laughs> Jest Serget.
Cześć.
Tak, którego możecie znać oczywiście z poprzednich odcinków, więc zapraszamy serdecznie do zajrzenia sobie do playlisty, bo oczywiście na naszym kanale istnieje playlista, jak i do różnych innych playlist, na przykład do Doktora Who, czy do innych systemów, które sobie tutaj omawiamy, albo do sesji, bo za niedługo, albo już się pojawiły właśnie sesje. Sesja z 7thSea. Więc jeśli macie ochotę, lubicie oglądać sesję, więc to zapraszamy bardzo serdecznie i przechodzimy do clou odcinka, czyli do kraju, który dużo namieszał w starym kontynencie, Eisen, Deutschland, czy po prostu Holy Empire? Coś
No, Święte Cesarstwo Rzymskie, coś takiego.
tak bym w to uderzał, nie?
Dużo z tego bierze.
Kraj na pewno zniszczony. Zniszczony przez wojnę krzyża. W ogóle nigdy tam nie było za ładnie. Nazwijmy sobie to tak ładnie. Ten kraj jest bardzo mroczny. Bardzo bym to porównał nawet do Warhammera Copernicus Corporation, że tam jest taki klimat dark fantasy. Wyobraźmy sobie, że mamy tą całą otoczkę hero fantasy, płaszcz padasz, wszystko jest takie piękne, kolorowe, rozbrzmiewa, kobiety, taniec, śpiew i oczywiście Verdugo. Na samym czele musi być Verdugo, wiadomo. I nagle mamy coś, które jest mroczne. I to tak bardzo mroczne. I powiedzmy sobie szczerze, po tej wojnie krzyża, która namieszała na całym starym kontynencie, rozbiła praktycznie władzę Eisen. Eisen nie ma takiej już typowej władzy, tak jak król, władca, nie wiem, wójt państwa, burmistrz państwa, tylko jest siedmiu książąt.
Burmistrz.
Ogólnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale Wick ma bardzo, pan Wick, przepraszam, pan Wick, ma bardzo duży fetysz, jeśli chodzi o siódemki.
Wodacze na przykład. Też chyba jest Siedmiu Książąt.
7C.
<laughs>
Tak, tam też jest siedmiu książąt. I co byś jeszcze takiego powiedział w sumie o Eisen, jeśli chodzi właśnie o te mroczne, bagienne wody, gdzie mgła nigdy nie rozstaje się z lądem?
Tak jak mówiłeś.
Mhm.
Kraj zniszczony wojną krzyża, wojną religijno-polityczną. Zaczęła się od religii, gdzie obiekcjoniści kłócili się z Watycyńczykami, no można powiedzieć rzymskokatolicy z protestantami i zaczęli się naparzać, a inne kraje stwierdziły, że skorzystają z okazji i zaczęła się wojna, która na dobrą sprawę jecha cały czas słychać na starym kontynencie. Tak jak mówiłeś, to zostało rozbite i przez wszystkie okropieństwa wojny w Eisen obudziły się tak zwane żywe koszmary, horrory, zwał jak zwał. Wyobraźcie sobie różnego rodzaju bestie, nie wiem, kule, trole, wilkołaki, nie wiem, jakieś mackostwory, cokolwiek, to tutaj spikuś.
Pierwsi gracze Kryształów Czasu na pewno by się tam pojawili. <laughs>
Legendarne bestie, powiadasz?
Tak, legendarne bestie, które niby nie istnieją, ale istnieją dalej, czyli gracze, jak i mistrzowie gry Kryształów Czasu lub wójt gry w Dzikich Polach. Nie, oczywiście żartuję. Takich potworów może nie ma, ale może były, albo może są. Nawet bym dodał tutaj biesy, zombie, duchy, kościotrupy, cały folklor.
Na pewno.
Jeśli ktoś oglądał serial Grimm, może śmiało z niego brać garściami. Tak samo można garściami właśnie brać od braci Grimm, jeśli chodzi o opowieści albo różnych tekst kultury, gdzie mamy właśnie te horrory lub wielkie, nieopisane stworzenia, których oczywiście jak je zobaczymy, to nie możemy ich opisać i wystrachamy się na śmierć, albo na przykład jacyś mackogłowi na przykład mogą też być w tych historiach u was. Jeśli chodzi o Eisen, oni są bardzo tacy zaborczy, tak bym to nazwał, że są jakby odpychają nowość. Oni są coś takiego.
Tradycjonaliści. Okej.
Oni wierzą w przeszłość. Przeszłość jest dla nich jakby najważniejsza. Najwięcej ich się uczy z przeszłości. A jeśli chodzi o postęp, nie do końca. My nie chcemy postępu. My chcemy stabilizacji, my chcemy się uczyć. Przodkowie są najważniejsi.
Ogólnie Eisen jest cały dumny ze swojej historii i nawet bym rzekł, że są dumni z wojny krzyża, którą wywołali.
Znaczy może nie wywołali, ale oni w pewien sposób, u nich się ona rozpoczęła.
Tak.
I tak jak mówię, że oni są dumni, to tak wydaje mi się, że to wygląda trochę w ten sposób, że to jest tak, to jest nasz kraj w błocie, w zgliszczach i tak dalej, ale to jest nasz kraj. My go możemy obrażać, ale jak ktoś go obraża, no to dokładnie.
To ma w mordę. To ma w mordę. W tym kraju, jak mówiłeś wcześniej, religia zeszła totalnie na boczny, nawet bardzo boczny plan. Tutaj stabilizacja państwa, bo u tych siedmiu książąt istnieje problem. Istnieje problem, którego żaden z nich nie może sobie wyjaśnić, bo oni chcą dla dobra. Większość z nich chcą dobra dla swojego kraju, lecz nie mogą odpowiedzieć na jedno pytanie, które ich gnębi. Jakie będzie jutro w Eisen?
Oj tak.
Nikt nie może na nie odpowiedzieć, nikt nie może tego ustabilizować, bo ogólnie takiego króla, monarchy nie da się wybrać. Nie da się w tym kraju. Bo jak jeden ma najbliżej, to jednocześnie ma najdalej do tronu. Że ma walety i zalety. I nie da się tego jakby pogodzić, więc powiedzmy, że Eisen jest trochę podzielony na województwa. Na 7 województw, mniej więcej równe. Jeśli chodzi o takie głębokie, takie prawdziwe, wielkie sprawy państwa, no to oczywiście zbiera się ta cała siódemka i zaczynamy rozmawiać. Ale województwa mniej więcej są sobie braćmi, ale też jednocześnie też wrogami, jeśli jeden przegnie pałkę lub drugi. Więc to jest troszeczkę taka zasada zapałki, nie? Że jak ona się złamie, no to mamy problem.
Tak, jest duży problem, bo jednak no, Ajseńczycy mają to, że oni czują powiedzmy jako powiedzmy pierwsi na Starym Kontynencie, że właśnie jest ten duch narodowy, że przez te trudne czasy jest ten duch, oni chcą się zjednoczyć, ale przez wiele książąt, przez to, że są ci książęta, oni mają różne pomysły, różną władzę polityczną i tak dalej, i tak dalej, to im troszeczkę nie wychodzi.
Mhm. Dokładnie. I jeśli chodzi o całe, jakby całe Eisen, może nie całe, bardziej o ludność Eisen, to oni są najbardziej takim ulubionym przez inne kraje żywym towarem. I to nie mówię o niewolnictwie, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Tutaj bardziej mi chodzi o to, że to są weterani. Świetnie odnajdują się w polach walki, potrafią przewidzieć ruchy i mają też świetne, świetne techniki do złamywania ludzi. No po prostu idealnie są do wojenek czy do czy to po prostu nauki są bardzo często zatrudniani, na przykład w Kastilii, co nie do końca się lubią, ale jako nauczyciel na przykład jakiejś taktyki wojennej jest idealny Ejseńczyk, bo on to przeżył i z dziada pradziada. Oni zostają, jak mówiłem, w tej przeszłości. Oni mają tak twarde zasady, że kto wyjdzie spod ręki właśnie Ejseńczyka, to może być naprawdę poważnym zagrożeniem dla naszych graczy lub deską ratunkową dla naszych graczy. Bo nie każdy, umówmy się, nie każdy potrafi planować bitwy pod miasteczkiem, pod wsią, z armią nieumarłych. On, ten Ejseńczyk, może znać każdy minus danego stworzenia. Czemu by nie? Tak może być. Czy chciałbyś coś tak dopowiedzieć, jeśli chodzi, jakbyś widział takiego Ejseńczyka, nie wiem, doradcę lub generała, który jest może już na emeryturce?
Wiesz co, widziałbym go jako bardzo karnego żołnierza przede wszystkim. Jeżeli jest doradcą, zgaduję, że on miał pod sobą już ludzi, tam miał troszeczkę wyższą rangę. Na pewno był poznaczony bliznami i fizycznymi, i psychicznymi. Wysoki, raczej jasnowłosy, chociaż pewnie ścięty na jeża. Jak to Ajseńczycy, wydaje mi się, że byłby uparty jak osioł albo gorzej. Jasna cera, typowo praktycznie. Praktycznie gada, praktycznie się ubiera. To jest takie, jeżeli ktoś, coś w tym stylu, ktoś chciałby na przykład, jak się czujesz? Jestem chory. I tyle. Zero jakichkolwiek rozważań czy czegokolwiek. Prosto w punkt.
Trochę jak Kratos. Ej, jakie, nie wiem, jakie lubisz danie?
No,
Oliwki. A czemu lubisz oliwki? Bo są dobre.
bo są dobre.
Tyle.
<laughs> Tak.
Albo, ej, opowiedzieć ci żart? Nie. Ej, a wiesz, co robiła baba u lekarza? Nie.
<laughs> Coś takiego. <laughs>
Po prostu taki typowy, przegrzany tą wojną człowiek. Taki, nawet bym powiedział, strup. Strup wojny.
No, coś takiego. Coś takiego. Wręcz nie wiem, jak to nawet określić. Do szpiku kości przeżarty po prostu tą wojną, bezpośredniością, staraniem, trudnościami, że nie ma czasu na jakieś tam powiedzmy krotochwile, opowiastki, muzykę czy cokolwiek innego. Tak bym to widział.
No dokładnie, jakby on może przy piwie najwyżej co opowiedzieć,
Nie po jednym. Na pewno nie po jednym.
ale zaśmiać się rzadkość. Wiem,
Po tylu piwach, tak. Może po tylu.
może albo po czymś bardziej mocniejszym. Tak, drogi widzu, możesz mieć skojarzenie, jak tak opisujemy właśnie Ejseńczyków. I myślę, że to jest bardzo dobre skojarzenie. Wiedźmini.
O.
To są właśnie tacy nauczyciele od wojenek, te sprawy, więc tak, jeśli chodzi właśnie o takie wyszkolenie, taki typowy, taki Eseńczyk, to byłby właśnie Wiedźmin. I nawet bym powiedział, że jeśli mamy już zahaczyć o jakieś lektury albo książki, to na pewno Rochefort z Trzech Muszkieterów. Były muszkieter, który, spoiler, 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 nie mogę za dużo powiedzieć, bo może ktoś nie oglądał albo nie czytał. Bardzo polecam, bardzo fajna książeczka. Dobrze. Co jest takiego charakterystycznego w Eisen? Żelazo. Ale jakie to jest żelazo, Sergej?
To nie jest ot takie sobie żelazo. To żelazo pochodzące z Eisen mówi się, że jest lekkie wręcz jak glina, że nigdy się nie gnie, nie pęknie, że podobno ma magiczne właściwości. Ale to było kiedyś, bo teraz na dobrą sprawę jakiekolwiek tak zwane smocze żelazo z Eisen jest reliktem dawnych dziejów, dawnych chwil. Jest, istnieje. Stać na nie tylko najbogatszych. Ale piekielnie by się przydało w Eisen, bo za pomocą właśnie tego smoczego żelaza można pokonać te potwory, które normalnie to tak średnio idzie. Można je trochę przegonić, można je niszczyć, podpalać, ale no to żelazo by się przydało. Ono jest takim znakiem rozpoznawalnym i czymś, można powiedzieć, takim największym skarbem dla Eisen.
Tak, bo
I jego właściwości są legendarne, magiczne mniej lub bardziej. Też w zależności jak to ugryziesz, mistrzu gry, bo może dasz graczom w nagrodę coś takiego?
ja na przykład, może nie w nagrodę, ale na pierwszej sesji, gdzie właśnie rozpoczęliśmy przygodę w Eisen, tam im opowiedziałem, że są czterej kusznicy, którzy wystrzeliwują obroże. I jak wam wiadomo, te obroże są ze smoczego żelaza i mają za zadanie odcięcia jakby mobilności, jak i kontaktu z magią, jeśli ktoś taki posiada. Że wiesz, wystrzeliwana obroża i od razu się zaciska. Coś takiego, taka...
Nie ma.
No i po prostu ucięty kontakt. To myślę, że to jest fajne, albo jakieś kajdany, które odcinają po prostu dopływ magii.
No.
Albo po prostu srebrny miecz z Wiedźmina, tak, który łatwiej jest pokonywać te wszystkie zmary. Albo na przykład zbroja z Mandaloriana, która przeżyła praktycznie nosorożca. Gdyby jej nie było, to byłoby ciężko, prawda? Ale dobrze. Tutaj jest szanowany człowiek. Po pierwsze, że jest Eisenczykiem, bo jeśli nie jesteś Eisenczykiem, to jesteś takim trochę podczłowiekiem, ale może zasłużyć w jednym stopniu. Pracą. Najcięższą pracą. Jeśli przegonisz Wejseńczyka jakąś pracą, to zyskasz szacunek w danym mieście, w danej grupie społecznej. Trzeba się naprawdę dużo napracować, żeby zyskać taki szacunek u Eisenczyka.
Tak, bo ci ludzie mają ciężko w życiu, muszą odbudowywać, borykają się z horrorami, z pozostałościami wojny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ze względu na to jest na przykład taki zwyczaj w Eisen, że jak rodzina siada do stołu, dzieci jedzą pierwsze. Goście na przykład przynoszą własne jedzenie na przykład na jakieś spotkanie, żeby nie objadać swojego gospodarza. A jak mowa o szacunku, to największym uhonorowaniem przez Eiseńczyka, chociażby kogokolwiek, nie wiem, chociażby, nie wiem, Sarmaty, czy jakiegokolwiek innego, czy innego Eiseńczyka, czy nieważne, jest nadanie jego imienia dziecku jako tak zwanego imienia honorowego, Ehrennamen. Że na przykład jeżeli powiedzmy jest powiedzmy Eren Jäger, to na przykład do środka na przykład jest Nils. I to znaczy, że w ten sposób dziecko nosi imię kogoś bardzo ważnego dla ojca, dla matki, kogoś, kto pomógł w rodzinie. Jest to powiedzmy, jest to sposób, w jaki to jest największy szacunek, jaki może Eiseńczyk okazać.
Mhm. Dokładnie. I jakby jeśli chodzi też no, w sumie o taką rodzinę, no to u nich są twarde zasady. Jak wszędzie jeszcze tam, wiecie, jakieś potańcówki, wiecie, takie siesty, taka wolność ducha. Tutaj jest taka typowa rodzina, żadnych wyskoków. Mówimy w jednostajnym głosie, mówimy powoli, żeby każdy zrozumiał. Tu nie ma czasu na wybuchy albo na jakieś emocje. Tu liczy się spokój. Obiad jest święty, czy tam po prostu strawa. Eiseńczykowi przerwać w posilaniu się, to byłoby na pewno ciężko. Później mieć żeby on miał jakiś szacunek dla ciebie.
Byłoby ciężko.
Ale dobrze, opowiedzieliśmy sobie mniej więcej o Eisen. To może powiedzmy sobie o Henryku. Henryku Drey.
Henrich Drey. To, co mogę powiedzieć, to jest jeden z NPC-ów opisany oczywiście w wolumie drugim, jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm.
On sam pochodzi ze szlachty, ma siostrę Nadinę i podczas, powiedzmy, różnych wydarzeń to jego siostra została naznaczona, powiedzmy, jako spadkobierczyni. On nie mógł się pogodzić, bo jak to dla niego kobieta, nie on, tylko kobieta została wyznaczona, mimo że to jest jego siostra. Zdenerwował się, stwierdził, okej, wstąpię do woja, bo nie podoba mi się to, że rodzice, przynajmniej on tak uważa, go nie doceniali. I udowodni, powiedzmy, on chce wojennymi zasługami udowodnić, że on jest dobrym spadkobiercą i on powinien być wyznaczony. A rodzice na to krzywo patrzyli, doprowadziło to prawie do rozłamu rodziny.
Ale powiedzmy tam gdzieś pociągając za odpowiednie nitki, jego ojciec stwierdził, że no, syn ze szlachty nie będzie powiedzmy zwykłym szeregowym. Dlatego załatwił mu miejsce w tzw. Żelaznej Straży w księstwie Wirsze.
Mhm.
Do końca Heinrich nie wybaczył ojcu, że nie został jego następcą, nie został jego spadkobiercą, nawet na łożu śmierci, więc tutaj chyba widać najlepiej upór, jakim się charakteryzują Ajseńczycy. On sam po śmierci skupił się na treningu wojskowym, dowodził oddziałem tzw. Wyjących smoków i co ciekawe, zasłużył się na polu walki z nieumarłymi, z horrorami. Przez to w wyniku, to była taka historia, że właśnie w księstwie Wirsze rządząca jest hrabina, hrabina Wirsze, czyli Roswita. I pewnego razu on był odznaczony właśnie za walkę z nieumarłymi, za przegonienie hordy i był na tyle odważny, że powiedział jej, że chce ją pojąć za żonę, chce zostać jej mężem. Hrabina się na to zaśmiała i powiedziała tak: jeżeli będziesz kontynuować to, co robisz w walce z nieumarłymi, odnosisz wielkie sukcesy, to się nad tym zastanowię. I koniec końców udało się. Jeżeli to jest jego krótka historia i myślę, że to byłaby ciekawa postać dla graczy do spotkania, on prezentuje się jako taki mega przerażający, wyrachowany na polu bitwy, jest bezwzględny, ale na dworze potrafi coś tam z siebie wykrzesać trochę więcej niż przeciętny Ajzeńczyk.
Mhm.
Czy potrafi odpowiedzieć, dlaczego lubisz oliwki? Lubię oliwki, bo mają dużo witamin, a nie tak, bo są dobre, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Jest oddany swojej żonie, właśnie hrabinie, i on widzi ją jako właśnie władczynię Eisen. Dla niego jego żona to jest po prostu idealnie. To jego żona się nadaje powiedzmy na, nie wiem, imperatora czy kogokolwiek, władcę Eisen po prostu.
Mhm. Dokładnie. Ewentualnie inną zahaczką mogłoby być na przykład polowanie na nieumarłych. Gracze trafili nagle na oddział właśnie tych smoków i nagle są jakby trochę pod butem właśnie Henrysia, nie?
Tak z jednej strony nie umarli, z drugiej strony Heinrich, tak?
Wolałbym chyba nieumarłych, jeśli jeszcze gracz by się wczuł w takiego typical generała, który ma szlachtę, nie powiem gdzie. No nie chciałbym na pewno.
Żydzi.
Tam to na pewno. Myślę, że nawet głębiej.
<laughs>
Ale dobrze. Opowiedzieliśmy sobie o Henrysiu. Ale jeszcze mamy Walder. Day Walder.
Beholder. Tak, tak zwany las, który jest wielki. Podobno 1/3 wschodniego Eisen zajmuje. A co się dzieje w środku? Może powiesz nam, Fejmuss?
Co się dzieje w środku? Śmierć i zniszczenie. <laughs>
O, czyli to co zawsze w Eisen. To jest takie dziś, jutro, pojutrze, to to samo, tak?
Tak, ale jak idziesz sam, to już wiesz co, to możesz zostawić list wybudować sobie taką pocztę, wiesz, pomalować nawet na czerwono swoją krwią i wrzucić tam list i pójść do tego lasu, bo już wiadomo, że nie wrócisz.
No.
Nikt nie powiedział, że tu nie wrócisz, albo tu po prostu całe nie wrócisz. Nikt tego nie powiedział, więc to jest, myślę, że fajna rzecz, którą można wykorzystać. Ogólnie tak, bez egzorcysty czy hekse nie wchodźcie tam. Nawet myślę, że cały, może nie legion lub cały oddział zostałby tam zdziesiątkowany. I myślę, że maksymalnie jedna, dwie osoby by mogły przeżyć z jakiegoś takiego oddziału, który liczy na przykład setkę lub 200 osób. Bo to, co tam się dzieje, to jest horror. Jeśli myśleliście, że na działkach, na polach czy w innych lasach dzieje się źle, bo zobaczyliście kiedyś biesa albo jakiegoś zombiaka, to tam jest kilkanaście razy gorzej.
Eisen Weisen. <laughs> Dosłownie.
To jest takie Eisen, Eisen, tam jest wszystko skumulowane. Coś takiego jak w Sarmacji mamy ten święty las demonów, to wyobraźmy sobie, usuńmy demony, wlepmy tam zwierzęta, demony i wszystkie koszmary, jakie nam się wyśnią. Wyobraźmy sobie, że nawet jest drzewo, które generuje te koszmary, które wnika w głowy bohaterów, graczy i robi nieśmiertelne koszmary lub łączy je w jeden koszmar. To myślę, że byłoby na pewno fajną zagadką. Albo że to drzewo jest duszą poległego jakiegoś wojownika, generała, który niechcący albo chcący robi jakieś koszmary i gracze niechcący go uwolnili. I nie da się go zabić, bo jest duchem. Ale on może robić wszystko.
Brzmi jak ciężki przeciwnik.
I tutaj by przyszedł na przykład, jakby akurat poszedłby w stronę Avalonu, to jakby Obanon by się tam znalazł, to byłoby super. Bo wtedy walka nie miałaby końca. Ale z tą przychodzą nam pomocą Hexe. Opowiesz nam coś o Hexe? Bo chyba o lesie już nie muszę nic wspominać, że wampiry, zombie, te sprawy, wszystko tam jest.
Wszystko. <laughs>
Po prostu to jest laso lumpex, jeśli chodzi o potwory. Wszystko tam jest.
Wszystko. To jest takie, chcesz zginąć z ręki wąpierza, gula, trolla, wybierz sobie. Możesz sobie po prostu iść i wybierać. Ale ratunkiem dla Eisen, tak jak mówiłeś, są hekse. Hekse, czyli wojownicy właśnie, wojownicy, troszeczkę tacy, można nazwać ich wiedźmini, walczący z horrorami za pomocą właśnie magii hekse, która jest taką alchemią połączoną bardzo mocno z gore. Dlatego, że tam wykorzystuje się, nie wiem, wyobraźcie sobie jakieś części zmarłego człowieka, jakieś, nie wiem, mech nagrobny,
I mlecyk.
tak, na przykład jeszcze mlecyk jakiś, bo jest trujący. Łączycie to wszystko, macie maść i w ten sposób na przykład Możecie pokonać potwory, na przykład jesteście dzięki temu szybsi, jesteście, nie wiem, widzicie niewidzialne stworzenia. Można powiedzieć, że bierzecie sobie jakieś, nie wiem, mikstury, oleje, cokolwiek jak w Wiedźmie, bo myślę, że Wiedźmin jest dobrą do tego analogią.
Wiedźmin. Wiedźmin.
Wiedźmin. <laughs> Tak. Tylko to jest, mówi się, że to jest ratunek dla Eisen, bo w inny sposób nie można walczyć z tymi koszmarami. Jest tylko jedno takie małe ale. Jest to małe ale i to bardzo mocno związane, wydawałoby się, z nekromancją, bo samo Hexe jest moralnie wątpliwe co najmniej, przez pozyskiwanie różnego rodzaju, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, serca kogoś z trupa, ale dzięki temu można właśnie na przykład kogoś dźgnąć, zaczekać chwilę i mieć na przykład nieumarłego sługusa. Więc wyobraźmy sobie, że po prostu walczycie nekromancją z nieumarłymi, ale jednocześnie możecie sobie tych nieumarłych robić. I tylko od was zależy, czy wykorzystacie to w dobrym, czy w złym celu. To jest takie troszeczkę zło konieczne. Czyli no, w sumie tacy wiedźmini na dobrą sprawę, którzy nigdzie nie są lubiani, ale no muszą być.
Była taka bajka. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, może ty będziesz kojarzył. To była taka kreskówka, w której był chłopak, który miał takie nanity w sobie i mógł dzięki tym nanitom na przykład powiększać sobie ręce takie na robotyczne albo zamieniać się w takiego robota.
Jaka?
To była taka bajka 2010 do góry. I miał tam swojego przeciwnika, który właśnie po dotknięciu potrafił przelać złe nanity i zrobić jakiegoś, wiecie, takie monstrum, nie? I wyobraźcie sobie takiego przeciwnika, który zbiera wielką armię nieumarłych, albo przejdźmy sobie bardziej do takich, gdzie ja znam tytuł, pamiętam tytuł, czyli Castlevania, czy to Lords of Shadow. Grę możemy oczywiście podpiąć w 100% jako na przykład kampanię, co wiecie do kogo pisać, bo ja bardzo chętnie. Albo na przykład Castlevania Netflixa, gdzie mieliśmy stwórców, oni się chyba tak nazywali w polskiej wersji, gdzie dźgnięciem sztyletu potrafili zamienić truchło człowieka, najlepiej w najmniej naruszonym stanie, zamienić go w potwora, w koszmar. Demoniczny, wyciągnięty z piekła koszmar. Wyobraźmy sobie, tak, wyobraźmy sobie dwóch stwórców, którzy pokłócili się troszeczkę jak dwaj bracia z Biblii.
Brzmi to bardzo ajseńsko.
Taka zagadka dla graczy, albo dla naszych oglądających. Jeśli ktoś pamięta, to niech da znać w komentarzach. I zaczynają robić swoje dwie armie, nie? A gracze są po środku i w sumie Eisen jest po środku. Co się stanie z Eisen? To myślę, że też byłaby fajna zahaczka jako do tej magii Hexe, czyli do w sumie takich Wiedźminów. Dobrze. Czy mamy coś do dodania, czy to wszystko?
Wydaje mi się, że mniej więcej przybliżyliśmy naszym widzom, jak się prezentuje Eisen, z czym się to Eisen je, jak tam wygląda i co można tam mniej więcej zrobić. Wszystko zostawiamy dla waszej pomysłowości. Możecie tam, pamiętajcie, co jest w podręczniku, to są jedynie wytyczne. Jeżeli chcecie mieć tam Geralta, spoko. Przecież nikt wam nie zabroni, prawda?
Dokładnie.
Więc myślę, że z tym wiedźmińskim akcentem będziemy kończyć. Dziękujemy wszystkim tym, którzy dotrwali do końca. Zapraszam do śledzenia naszych socjalek. Wszystkie linki w opisie, ale także śledźcie nas tym bardziej, dlatego że już wkrótce pojawią się nasze plany na nowy rok, więc jeżeli chcecie być z tym na bieżąco, podwójnie zapraszamy Was do śledzenia.
Bo nie tylko ten kanał 7thSea żyje.
Dokładnie.
No.
I z tym chyba miłym akcentem będziemy kończyć. Dziękujemy jeszcze raz, trzymajcie się i na razie.
I to na razie. Bye bye! <laughs>